W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Kostek odchodzi na dobre, czy Wardęga miał układ z Frizem, Tromba o rozstaniu z Marcysią, diagnozie u terapeuty i relacji z Machunik, HiHania wywiązała się z obietnicy, Friz zaczepił Wardęgę i Murcix. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Festiwal Ekipy to dwudniowe wydarzenie, które w tym roku zapowiada się zdecydowanie szerzej niż wcześniejsze projekty związane z uniwersum. Poza członkami ekipy na scenie mają pojawić się również inni influencerzy i artyści, w tym m.in. Żugaj czy Błoński. Z tej okazji twórcy wpadli na nietypowe wyzwanie. Podzielili się na trzy grupy, z których każda miała zrealizować od podstaw piosenkę wraz z teledyskiem w 24 godziny. Wszystkie materiały trafiły na YouTube'a, a wygrywa ta piosenka, która zgromadzi najwięcej wyświetleń. I właśnie utwór Friza wzbudził najwięcej emocji, ale nie z powodu jakości wykonania, a przez konkretne wersy w tekście. W jednej ze zwrotek Friz rapuje: Murcix moje zaproszenie ma oraz tu nie wyciągamy brudów Wardęga. I choć wzmianka o Sylwestrze została odebrana raczej neutralnie, sam Wardęga zareagował spokojnie, stwierdzając jedynie, że piosenka jest w porządku, to zupełnie inaczej sprawa wygląda w przypadku wersu o Murcix. Internauci szybko zauważyli, że ten fragment jest bezpośrednim odniesieniem do niedawnej sytuacji, w której Murcix publicznie odniosła się do propozycji wzięcia udziału w festiwalu ekipy. Influencerka w swoim Q&A jasno zaznaczyła, że nie czuje się gotowa, by stanąć z ekipą na scenie i że nie ma kontaktu z większością członków, co jej zdaniem sprawia, że nie jest to właściwy moment. W komentarzach pod piosenką i na TikToku pojawiło się mnóstwo głosów obrony Murcix. Fani zwracali uwagę, że skoro dziewczyna już publicznie wyjaśniła, dlaczego nie pojawi się na festiwalu, Friz nie powinien dalej próbować ją zaczepiać, zwłaszcza w taki sposób, który dla wielu brzmi jak celowa szpilka. Na ten moment ani Friz, ani Murcix nie skomentowali tej konkretnej linijki, jednak jak pokazują reakcje, widzowie nie przeszli obok niej obojętnie. HiHania jakiś czas temu obiecała swojej młodej fance, że odwiedzi ją w Tuchowie, jeśli filmik z ich rozmową zdobędzie milion polubień. Na nagraniu widać, jak dziewczyna pyta, ile lajków musi mieć ten film, żebyś przyjechała do mojego domu. A Hania trochę pół żartem, pół serio odpowiada milion. Większość widzów raczej potraktowała to jako moment pod publiczkę, bo wiadomo, milion polubień na TikToku to nie jest coś, co robi się od tak. A jednak już 9 maja filmik przekroczył barierę miliona lajków, a licznik nadal rośnie. Od tamtej pory minęły ponad 2 miesiące i w sieci zaczęły pojawiać się pytania. Część internautów zaczęła sugerować, że Hania po prostu zapomniała o swojej obietnicy. Pojawiały się też komentarze, że ignoruje oznaczenia i wiadomości, bo zwyczajnie nie chce się z tej obietnicy wywiązać. Okazuje się jednak, że nic bardziej mylnego. Wczoraj na kanale Hani pojawił się materiał, w którym odwiedza dziewczynkę w Tuchowie. Co ciekawe, razem z Hanią pojawił się również Świeży, który, przynajmniej zdaniem części widzów, był do całej akcji nastawiony dość sceptycznie. W komentarzach wiele osób zwracało uwagę na jego zachowanie, które momentami wyglądało na wymuszone.
Kilka dni temu na kanale FOMO pojawił się odcinek z Trombą, w którym influencer chyba pierwszy raz tak otwarcie poruszył kilka prywatnych tematów, o których do tej pory słyszeliśmy jedynie z plotek lub mogliśmy się ich tylko domyślać. Jednym z nich było rozstanie z Marcysią. Tromba przyznał, że ich relacja zakończyła się dlatego, że przestali się już ze sobą dogadywać praktycznie we wszystkich kwestiach. Jak zaznaczył, nie chodziło o żadną konkretną sytuację, po prostu z biegiem czasu coraz trudniej było im się porozumieć.
No ja pamiętam, że my byliśmy jakieś tam parę tygodni z Marcysią po jakiejś takiej kłótni, w której już naprawdę chyba byliśmy blisko rozstania i też nigdy o tym nie mówiłem, jakby o tym rozstaniu, bo w sumie nie miałem jakby gdzie i kiedy. No ale w ogóle pokrótce powiedzieć, no dlatego się rozstaliśmy, no bo się po prostu nie dogadywaliśmy. No. W pewnym momencie dorośliśmy i nie dogadywaliśmy się bardzo, no, prawie w wszystkich kwestiach, więc no, nie było sensu toczyć tego dalej. No i byliśmy po jakiejś tam kłótni takiej większej parę tygodni i gdzieś tam znowu przyszły jakieś tam negatywne emocje, znowu przyszły jakieś tam kłótnie i ja w pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że ja muszę pójść na terapię, bo ja czuję, że jestem człowiekiem, którym nigdy bym chciał nie być. Zawsze miałem takie coś w głowie, że ja nie chcę być dla swoich dzieci, tak jak po prostu moi rodzice byli dla mnie. Oczywiście oni zrobili wszystko, co mogli na tamten moment, żeby mnie wychować i ja, wiesz, jakby po latach nie mam w ogóle o to żadnych pretensji. Jestem dojrzałym gościem i już dawno w swojej głowie to wybaczyłem i ja chcę mieć z rodzicami kontakt, ja się z nimi widuję i jakby nie mam żadnego żalu. Po prostu wiem, że to się już wydarzyło, no nie mogli zrobić inaczej. Źle by było jakby, nie wiem, teraz byśmy mieli jakieś między sobą spory, a ja nie chcę tych sporów mieć, bo uważam, że rodziców mam jednych i nie chcę kiedyś, nie daj Boże, ich stracić i myśleć sobie, że nie wiem, miałem ich gdzieś przez parę lat, bo mnie, nie wiem, bo mam do nich jakiś ukryty żal. Już dawno sobie to gdzieś wybaczyłem w sobie, jest w porządku.
W dalszej części rozmowy Tromba wspomniał też o terapii, na którą uczęszcza. Zdradził, że terapeutka po kilku sesjach zdecydowała się podać mu diagnozę, a była nią osobowość borderline. Z jego słów wynika, że zaburzenie to miało głównie wpływ na jego relacje z najbliższymi.
Bo jeżeli chodzi o też terapię, to ja po pierwszych spotkaniach, no pani mi powiedziała, że musi mi dać jakąś diagnozę. Jakby, bo to jest poznawczo-behawioralny, w którą stronę idziemy, co mi się dzieje. Więc po tam 5 czy 6 spotkaniach powiedziała mi, że mam osobowość chwiejnie emocjonalną.
Okej.
Czyli borderline'a.
Okej.
Tylko że one są różne. I jakby wiesz, ja nie miałem go tak, że chodziłem cały czas i to we mnie było widać, tylko ja go miałem właśnie z bliskimi bardzo osobami, czyli to musiało być też dla mnie bardzo ważne, czyli właśnie partnerka życiowa, rodzice, bardzo bliscy przyjaciele. I wiadomo, że też oprócz tego czasami były sytuacje, w których ja nie umiałem zapanować nad swoimi emocjami, potrafiłem wybuchać i się tak właśnie nakręcać emocjonalnie, zamiast wychillować, to wiesz, to ja po prostu Wiesz, im wszystko rosło, nie?
Oprócz tego wypowiedział się też na temat Julii Machunik. Tromba podkreślił, że bardzo ją docenia i zaznaczył, że Julia wiele dla niego zrobiła oraz mocno go wspiera, co jak powiedział naprawdę bardzo szanuje. Odniósł się również do tego, że internauci od dawna ich ze sobą shipują. Co dokładnie powiedział na ten temat, możecie teraz usłyszeć.
Kurczę, teraz będzie shoutout dla cudownej osoby, którą poznałem w swoim życiu, czyli Julii Machunik. Mógłbym powiedzieć o Ironmanie, że wiesz, mega dużo ludzi dało mi support i bliskich i w ogóle, ale mogę powiedzieć, że no dostałem od niej zajebiste życzenia urodzinowe, mimo tego, że jej nie było w kraju, to dostałem tam kubek z Ironmana, w sensie z Ironmanem, wiesz, jakim Ironmanem z Marvela, nie?
Mhm.
I no i takie bardzo ładne życzenia, nie? Takie fajne, takie mocno, mocno, mocno przyjacielskie. Takie naprawdę.
Szczerze, ja nie śledziłem tej historii. Wy jesteście przyjaciółmi?
Tak.
Tak.
No tylko ludzie trochę nas, no wiesz.
Bo wy chwilę sobie podkręcaliście to, nie?
No tak, no trochę tak, no nie? Ale na potrzeby naszego spokoju życiowego takiego, wiesz, no każdy gdzieś tam z kimś się może spotykać, no to trzeba było to gdzieś tam zaprzestać. Bawiliśmy się z tym dobrze, było fajnie, wszystko było naturalne, ludzie podapywali, a my po prostu byliśmy naturalni i normalni, no ale wiesz, jak ktoś widzi dwie osoby przeciwnej płci, które zajebiście się ze sobą bawią, to ludzie nie mogą sobie wyobrazić, że ktoś może się przyjaźnić.
Mhm.
Ludzie myślą, że kategoriami...
Czyli wierzysz w przyjaźń damsko-męską?
Ja wierzę. No.
Okej, ja też.
Ludzie myślą, że to nie może to tak dobrze wyglądać w obrazku. Oni muszą być razem, nie? A gdzie, wiesz, ludzie to określali po tym, my się poznaliśmy dopiero co i pojechaliśmy nagrywać odcinek, a ludzie już myśleli, że jesteśmy razem, stary, nie?
Mhm.
Jakby w sensie, ziomek, my się dopiero poznaliśmy. Po prostu się okazało, że zmeczowaliśmy się bardzo charakterem do spędzania ze sobą czasu.
I to działa.
I to po prostu działa.
Jak pewnie wszyscy doskonale wiecie, Kostek od kilku miesięcy podejmuje decyzje, które dla większości odbiorców, jak i osób związanych z uniwersum ekipy są po prostu niezrozumiałe. Wszystko zaczęło się od rezygnacji z prowadzenia swojego kanału, co już wtedy zaskoczyło wielu widzów. Później dowiedzieliśmy się, że z własnej woli zrezygnował też z dopuszczenia sceny ze swoim udziałem do filmu 100 dni do matury, mimo że materiał był już nagrany. Kostek miał poprosić, by go usunąć. To jednak był dopiero początek. Widzowie odkryli, że influencer sprzedał zarówno swoje mieszkanie, jak i auto. W sieci zawrzało. Niedługo później pojawiło się nagranie, na którym Kostek gra w kasynie, co również wywołało sporo emocji i komentarzy. Jakiś czas temu zapowiedziano też jego wywiad w FOMO Podcast. Arek, prowadzący kanał, pisał wtedy, że rozmowa z Kostkiem była dla niego na tyle poruszająca, że sam płakał po nagraniu jak małe dziecko. Wypuścił też fragment zapowiadający całość, w którym Kostek mówił, że chciałby, aby ktoś wszedł mu do głowy i naprawił wszystko, co w niej jest nie tak. Zapowiedź była mocna i wyglądało na to, że wywiad naprawdę się pojawi. Ostatecznie jednak do publikacji nie doszło. Odcinek nie trafił na kanał i nie wiadomo, czy kiedykolwiek się pojawi.
Kilka dni temu Kostek wrócił na swoje social media i ogłosił, że zdecydował się sprzedać wszystko i wyjechać w nieznane. Jak sam przyznał, nie wie, dokąd dokładnie się wybiera, nie ma żadnego planu i nie wie też, czy w ogóle wróci. W filmie przeprosił zarówno swoich widzów, jak i bliskich, w tym rodzinę, za swoje dotychczasowe zachowanie.
Przepraszam, że was zostawiam z tamtym kostkiem. Nie mam nic. Skończyłem się. Wszystko sprzedałem. Nie mam pieniędzy. Wszystko zostawiłem za sobą. Kocham was w chuj. Daliście mi tak dużo, że nie jestem sobie w stanie nawet wyobrazić, jak ja osiągnąłem tyle w takim wieku. A to wszystko tak naprawdę dzięki wam. To dzięki wam przeżyłem życie pierdolonego tygrysa w jeden rok tak naprawdę. Żyłem jak z bajki, a teraz mam 20 lat. Jeszcze chwilę temu miałem 18, wygrałem program. Moje życie się potoczyło niesamowicie. A teraz jestem na jakichś wyspach w Indonezji. Nie wiem, co będzie dalej. Czuję, że muszę trochę pobyć poza tym wszystkim, tak bardziej offline. Na ten moment zostawiam YouTube, nie dlatego, że to zamknięty rozdział, po prostu dziś jestem gdzie indziej. I może kiedyś wrócę, jeśli poczuję, że to znowu moje miejsce, a może nie. Po prostu zobaczymy. A, i PS, nie musicie się o mnie martwić. Jest wszystko ok, jestem na dobrej drodze mojego życia. Czuję się po prostu coraz szczęśliwszy, więc dziękuję za wsparcie.
Internauci są podzieleni. Jedni okazują mu wsparcie i wierzą, że potrzebuje czasu, by poukładać sobie życie. Inni są zdania, że sytuacja zaczyna wyglądać coraz poważniej i że Kostek może potrzebować realnej pomocy. Nie jest żadną tajemnicą, że relacja między Wardęgą a Wersow od dłuższego czasu nie należy do najlepszych. Wszystko zaczęło się od słynnej afery z logiem, która, jak się później okazało, Wersow miała po prostu ukraść od innego artysty, nie informując go o tym i nie oferując żadnej formy rekompensaty. To właśnie Sylwester był osobą, która nagłośniła całą sprawę. Jego film na ten temat zrobił ogromny szum w sieci i przyczynił się do gigantycznej fali hejtu, która spadła na Weronikę. Od tamtej pory Wardęga regularnie wychodził z Wersow w różnego rodzaju konflikty. Czasem otwarcie ją krytykował, czasem wrzucał drobne szpileczki w swoich materiałach, a innym razem ironizował jej działania na Instagramie. Z biegiem czasu zaczął jednak nieco łagodzić ton. Coraz częściej pojawiały się komentarze pod jej postami, które przynajmniej z pozoru miały być uprzejme albo nawet lekko komplementujące. Bywało, że Sylwester komentował filmiki Wersow w sposób, który wyglądał na życzliwy, choć wiele osób podejrzewało, że może w tym być jakaś ironia. Ale właśnie te uprzejmości zaczęły z czasem drażnić część odbiorców. Pojawiły się komentarze, że Wardęga niepotrzebnie na siłę szuka kontaktu z Weroniką i że skoro już kiedyś powiedział, co miał do powiedzenia, to może warto byłoby dać jej spokój. Teraz sytuacja znowu wróciła na języki. Tym razem wszystko zaczęło się od odcinka programu Twoje 5 minut, który Wardęga oglądał na swoim live'ie. A konkretnie chodziło o moment, w którym Friz wypowiadał się do jednej z uczestniczek, mówiąc jej, że im szybciej nauczy się uodparniać na hejt i przykre komentarze, tym łatwiej będzie jej funkcjonować. Sylwester postanowił ten fragment nieco wyśmiać i rzucił żartobliwy komentarz, że oto mamy plot twist. Karol miał mu zapłacić 100 tysięcy za to, że przez kilka miesięcy krytykował Wersow, po to by ta zyskała grubszą skórę i była gotowa na hejt.
Oni będą szukać, aż znajdą. Po prostu, nie? I jeżeli ty naprawdę chcesz to robić, to im szybciej się z tym zmierzysz, im to będzie mocniejsze, tym twardszą zbudujesz sobie siłę i tarczę i będzie git, nie?
Plot twist. Friz mi kiedyś dał 100 koła, żebym zbudował taką tarczę na psychice Wersow, bo uznał, że Wersow jest za słaba psychicznie i że nie odnajdzie się w tym świecie. Dlatego ją budowałem. Budowałem jej pancerz i teraz jest niezniszczalna. Teraz ludzie jej cisną o Michaelu Jacksonie i po niej to spływa. Tylko dlatego, że zbudowałem jej zbroję twardszą niż ze spiżu. Tak? <laughs> Niezły plot twist, co? Dlatego dzisiaj Friz o mnie nawinął. <laughs> W nutce.
Oczywiście wszyscy wiemy, że to żart, nikt nie brał tego na poważnie. Mimo to wypowiedź Wardęgi jak zwykle zresztą nie przeszła bez echa. Niektórzy widzowie odebrali to jako kolejną okazję do wbicia szpilki w stronę Weroniki, a inni się uśmiali. Cała sytuacja tylko potwierdza, że mimo upływu czasu i pozornego złagodzenia konfliktu, napięcia między Wardęgą a Wersow wciąż gdzieś wiszą w powietrzu. Nawet jeśli dziś mają formę żartów, to jednak regularne nawiązywanie do jej historii nie pozwala internautom o niej zapomnieć. A patrząc po reakcjach widzów, temat ten nadal wzbudza emocje, chociaż od samego początku całej afery minęły już ponad 2 lata. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.